Dokładnie 10 sekund zostało do eventu. Zostawcie subik i lajka. A my mamy za 1, 0 mamy. Mamy event, co na nie będzie? To musi być coś dobrego, to jest nowy cud. Ej, jo, dobra, liścik. Tego, o, to są Nadzieja i Jones. No, co chcecie? Mam pokazać wam dobrze.
Dobra, Jones, to tutaj.
Dobra, Jones tutaj, okej.
Super!
Czego ta dwójka psów?
Czego tak
Niestabilność rośnie, a domek na drzewie tylko pogarsza sprawę.
A domek na tylko pogarsza sprawę, okej.
W porządku, pora zapieczętować wyłom i uwięzić pana demona w krainie duchów.
O, tu będzie lepsza kamerka.
Oby twoje ulepszenia do urządzenia zadziałały.
To porządny sprzęt.
Okej. Wow, kraken sobie, z tym kraken sobie się wiecie, ale to był...
Dobra, Jones, jeśli masz zamiar coś zrobić, to teraz.
To albo wszystko naprawi, albo wkopie nas na całego.
Albo kopia nas całego, okej. Ja się jaram! To będzie miejsce, to będzie kreskówkowy, to miał być największy. Nie to będzie dużo. Dobra, co mamy, co mamy, co mamy? Wytrzymaj wydać, okej.
Widzisz?
Bułka z masłem.
Bułka z masłem.
Uwaga!
Nie taka! Akulasy lecą. No i nie ma. Już po nas, tak? Po nas? Krakeni, tak? Krakeni, dobrze?
Cóż, jest gorzej. O wiele, wiele gorzej.
Wow. Wow! Jezus Maria. Co tu się dzieje? O kurde.
Demon nie może przejąć wyspy.
Wow. Ale zarąbisty jest nie?
Ostrożnie!
I co? Po nas! I po nas. Jesteśmy Simpsonami. O, jednak nie. I zarąbista mapa. Jezu, jak to fajnie wygląda. Ja kocham kreskówkę, więc
Kang, czy widziałeś kiedyś tak śliniastyczne, piękne macki? Widzę, że przepełnia cię miłość. Wielki demonie, pomożemy ci pokonać ludzi. Po czym weźmiemy ślub i będziemy mieli 10 000 ośmiorniczaków.
nie chcę pokonać. Ściągają się. Nadzieja i Jonesy.
<laughs> Wasza marna broń jest niczym wobec naszych bitewnych kopuł.
Spróbuj tego, robalowy dziwolągu.
Bezczelność!
Ale zarąbiste, czuję się, jakbym oglądał jakiś kreskówkowy coś fajnego. Jakiś film kreskówkowy. Jakiś portal.
Nadziejo, patrz! Odłamek punktu zerowego! Dorwij go, zanim demon zniszczy wyspę jego mocą!
Punkt zerowy. O, coś punkt zerowy.
Dawaj! O! O, kawałeczek. Wow, ale wir.
Uwaga! Statek znajduje się w tunelu czasoprzestrzennym do nieznanej rzeczywistości alternatywnej. Rekomenduję maksymalne przerażenie.
Zaraz, zamiast do alternatywnej rzeczywistości trafimy z powrotem do Springfield. Cofnąć się!
Ale zarąbiste.
Kalibracja tuneli czasoprzestrzennych to skomplikowane zadanie. Rekalibruj się! Rekalibruj się!
Nie! Musimy wrócić na wyspę!
Springfield!
Wyspa!
Springfield, wyspa.
Springfield! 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 Springfield!
To i to będzie.
Springfield!
Czy co? Springfield?
Springfield!
Tak.
Wyspa?
Uwaga!
Ej, co?
Nastąpiła konwergencja wielu rzeczywistości.
Na dwóch będziemy mogli chyba grać.
Sugeruję zachwyt w pełnej skali.
Na Springfield będziemy mogli grać i na normalnej. Ej, yo, to jest zarąbiste.
Niesamowita! A teraz czas ją podbić!
Tak, nie.
<laughs>
O, bus rozwalił. No i punkt zerowy. Ej, to jest kierowca busu bojowego. Już wiemy, jak to wygląda. Już wiemy, kto nim jest. The Simpsons. Springfield będzie, nie? Fortnite.
Allahu Akbar.
Jakie zarąbisto.
Bombardują Ukrainę. Bombardowanie Ukrainy.
O, to będą te małe zwierzaczki.
Głupi Flanders.
Yo. Jakie zarąbiste. Jakie zarąbiste akurat. To fajny trailer ogólnie. To nie ma dużo eventów. To jest sam trailer, ale taki długi, taki fajny. Co jest? To jest trailer w stylu filmu. Fortnite. Fortnite. Jezu, jak to wygląda. Ja pierdzielę, jak to wygląda. Kreskówkę mamy. Yo. Ej, yo! Banany kreskówkowy będzie. Taka rybka. Sztucer jakiś. Jakiś taki rewolwer. Jakaś, co będziemy jedli? Ej, wrócili te rzeczy, ale zarąbiste. Nawet nie taka mała ta mapa. The Simpsons for Fortnite, przepraszam.
Niemiec. Kamień Niemiec znalazł.
I co, koniec? Jeszcze nie, nie pomijam.
Głupi pilot.
Gubię piłkę.
Pewnie temu prostakowi bez uczuć wyczerpały się baterie.
O Boże, grafiki.
Wow.
Homer, w radiu mówią, że jeśli ktoś znajdzie świecący odłamek, ma wezwać policję. To kosmiczny niuch, stany potężny i zabójczy przedmiot.
Coś tam, coś tam, potężny bla bla. I to się nazywa moc.
Ej, yo! To może być jakaś broń. Czy nie?
A to ci niespodzianka. No dobra, Homer, zrób to, czego nie robisz w pracy. Skup się.
Zarąbiste.
I to się nazywa pilot.
O.
Czy to odłamek? I co ty wyprawiasz z moim salonem?
A dobra.
Ulepszam go, przetestuj kanapę.
Dosłownie, to jest jakieś bombardowanie.
O, jest miękka, ale wiesz, że nie lubię obcych technologii.
To jak?
To jest najnormalniejsza droga, jaką śmiać dzieci do szkoły.
Z tym pilotem mogę zamienić cały Springfield w raj, skończyć z paleniem opon, ocalić lokalne dziennikarstwo, zrobić coś super dla wszystkich.
Okej.
Ale czy potrafisz podejmować dobre decyzje i... O, zaszalej!
Ja pierdzielę.
Zachowam ten trik na później, skarbie. <laughs> Ale na razie mam urządzenie, którego nie rozumiem, dyplom z liceum, na który ledwo zasłużyłem i zerową świadomość własnych możliwości.
To jest scenka.
Idę stworzyć prawdziwą nirwanę!
Jest ja to mijam.
Ha! Dzięki, Homer! Dziękuję, dobry panie. Syrop czekoladowy? Marzenie strażaka, dzięki, Homer!
Polej mi kufel zmrożonego cukru, Moe. Upiększanie miasta wzmaga pragnienie.
Homer, kiedyś prędzej urwałbym sobie głowę, zanim bym to powiedział, ale to na koszt firmy. To fantastyczne, że mój kibelek ma teraz nieskończone zapasy papieru.
8 minut.
Mam mnóstwo pomysłów. Patrzysz może czasem w niebo i myślisz sobie, skoro księżyc jest z sera, to czy można go roztopić i polać nim wielkie naczosy?
Nie popisuj się za bardzo, stary. Jakieś cwaniaki spoza miasta cię szukają. Mówią, że to odłamko coś tam może być niebezpieczne.
Ej yo.
Nie mów im, że tu jestem!
Nie martw się, zająłem ich jednym z twoich ulepszeń.
Hej, te przekąski się ruszają!
Tak, to precle samokarmiące. Otwórz buzię, a same do niej wskoczą.
Smacznego!
Ej yo, Nadzieja i Jonesy, ale zarąbiste. I co mamy, co mamy, co mamy? Opuszczają grę. Czemu opuszczają grę? A co? To. Już koniec? Nie mogę w ogóle opuścić gry.
Ej, dobra, wywaliło mnie. Wywaliło mnie. Dobra! Yo! Co? The Simpsons? Początek za... Nie, no czemu to jest o 20? O 20, poczekajcie, odliczę. 50, 40, 15. Dobra, to jest jakieś... Nie. To jest o jakiejś później godzinie.
<laughs> Komorek życie.
Mega.